Cześć, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mafia trzy. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek. I po drodze jakiś frajer mnie zaczął gonić. Jeden z drugim.
Can't slip past us.
Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu ich zlikwidujmy. Jesteśmy też już przy miejscówce kolejnej. Yy, zostało nam jedenaście tysięcy.
We're dropping like fucking flies. Your reign of terror ends right fucking here.
O kurwa, tu Nate jest. Nieprzebijalne krzaki też tu są. X D. Dobra, zbierzmy hajs. Weźmy apteczkę. Wezwijmy typa od ammo. Wezwijmy typkę piarę od, od tutaj przewożenia hajsu. O, oni tu w ogóle wiadą. No to git, schowajmy broń.
See anything you need?
Need to make a deposit?
Let me see what you got. Hope you
Dobra, zacznijmy od tego, że najpierw sobie kupimy to i to. Potem kupimy sobie amunicję. I dalej mamy trzydzieści trzy tysiące. Karabiny. Czy ja tu mam jakąś ulepszarkę jeszcze do zrobienia? Mamy tak, celność jest ulepszoną. Amunicja ulepszono. Stabilność weźmiemy, walniemy. Ulepszono. To jest zablokowane. Dobra, zostało czternaście tysięcy. Więc broń krótka. Bo nimi też strzelamy. Celność ulepszono. A, to mogę ulepszyć. Dobra. No to w sumie y, dla ciebie nic nie mam.
I'll be with that. See you later. Keep this safe.
Okay, I'm good to go.
Ale git, no. Ulepszyłem sobie trochę rzeczy. Teraz wsiądziemy do autka i jedziemy tutaj, bo tutaj mieliśmy jakby mm, główną, główną część tego questa teraz. A że po drodze było tutaj jeszcze coś do zahaczenia, no to akurat idealnie się złożyło, bo to sobie zrobiłem. E, dzisiaj najprawdopodobniej skończymy przejmować tą dzielnicę w tym odcinku, więc gitara, nie będzie trzeba już przejmować dzielnic. Zostaną naj, naj, najprawdopodobniej tylko trzy questy fabularne i nic więcej już nie będziemy mieli do roboty, bo poboczniaków tak niezbyt mi się chce robić. Boże, jaka polna droga w ogóle. Jakbym po Łodzi normalnie mieszkał. U nas też takie drogi są dziurawe. Zatrzymaj się. Dobra, cyk. Ja no może po cichu. A się wystraszyłem, kurwa.
Some kind of Negroes hitting us. Bring the big guns.
Toss the damn grenade!
Niestety zadzwonił po posiłki.
Got any left for me, cocksucker?
Kończyłeś się już śmiać? To git, bo właśnie dostajesz kulkę.
Over here! He's over here! Down another man! I'm boxed in! Help me out here! Got him dead to rights. You get flayed, cocksucker! Fucking die already! Need a reload? We got a score to settle now. I'm fucking stuck!
Siema.
You assholes forget about me? Fuckers got me pinned! Finally, we alone.
Z jaką odległość wcelować w tego typa głowę?
Grabbing some cover.
To niezłe run for cover. Bierzmy z nich hajs na początek. No niestety, no posiłki zostały wezwane. Nic na to nie poradzimy. A nie zmienia to faktu, że i tak więcej hajsu dzięki temu tylko zarobię. Bo jeszcze z nich sobie zbiorę. Nie, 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 nie chcę tego. Mój pistolet jest najlepszy. Bo ma tłumik. A to jest zarąbista sprawa. Dobra, jak tu wejść? Tu wszystko zebrałem.
Thank, thank you.
Nie ma sprawy, spierdzielajcie. No i dobra. Gotowe. Jeden i drugi quest z przejmowaniem dzielnicy został zrobiony przez nas. Możemy stąd zawijać. Możemy jechać pogadać zarówno z jedną, jak i z drugą babeczką. Bo i to, i to jest ukończone. Niestety jest to dość daleko. Ale najważniejsze, że w końcu się udało to zrobić. Możemy jechać, przejąć tą dzielnicę i zająć się kończeniem gry Mafia trzy Definitive Edition. A zobaczymy, co później będziemy nagrywali, bo tak naprawdę jak ja nagrywam ten odcinek, to jest drugiego maja. osiemnastego maja chyba ma premierę Days Gone, które mam zamiar na pewno ogrywać na kanale, więc seria z Mafii trójki na pewno została przerwana w jakimś tam momencie yy, i z kanału zniknęła na trochę, o czym pewnie wspomniałem też w Days Gone pierwszym odcinku. No ale bardziej mnie interesują gry, przechodzenie gier, które mają akurat premierę, tak jak <laughs> albo akurat to jest The Walking Dead czy Life is Strange, na które nadal też czekam w sumie.
Bo jedno ma, nie ma spolszczenia, a jedno ma wyjść chyba w sierpniu albo we wrześniu, jeśli się nie mylę teraz. W najbliższym czasie. Ale tak jak mówię, nie? Wolę zająć się gierkami, które mają akurat premierę, niż yy, no, ogrywać mafię, która wyszła, nie wiem, kilka miesięcy temu, czy ponad rok nawet. Wolę sobie przerwać taką serię i najwyżej wziąć i później sobie dokończyć, nie? Wrzucanie odcineczków. Dobra, pogadajmy. Jeszcze sobie jedną rzecz tylko zrobię, zanim tam wejdę. Wezmę to i to.
I'll head your way now.
I idźmy pogadać teraz.
Look at you making it extra tough for Bobby Bastion. To... It's been a bad couple of days for old Bobby Bastion. Far less of his product out on the street than he and Miss Marcano would like.
Sounds like good news for you.
I mean, it doesn't hurt.
What are things looking like at the lab? Is Bastion there?
Yeah, and in a fucking state. Apparently, the Marcanos aren't too happy about the cash flow disruption.
Yeah. Well, let's see how they feel about losing their drug lab. And Bear, sell what you're gonna sell, but you better steer well clear of the hollow.
Well, you know where to find Bastion. Go get the fucker.
Dobra, to to już wiemy gdzie. Znowu mi furę rozjebał, no nie wierzę w niego. Się naucz, kurwa, a nie, nie rozjebał.
Show me what you got.
Use it
Amunicji masz max. Yy, potrzebuję kupić to i to. Yy, w broni krótkiej coś chyba miałem jeszcze. Ale tak czy siak tego nie zrobię, nie? osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście zablokowane. Ale możemy zrobić może tutaj coś. Nie.
in good health.
<laughs> No to cóż.
I'm heading out.
Keep this safe.
Guess our business is done here.
Masz hajs. W sumie chyba nic jej nie dałem, ale to szczegół. I tu mamy w sumie po drodze tego questa, więc git. Jadąc do tamtego questa zrobimy sobie tego questa. Co pozwoli nam przejąć jeden z interesów, oddać go w ręce Irlandczyków. I kolejny sobie zrobimy i ten kolejny też przejmiemy i oddamy potem w ręce Irlandczyków. Ja pierdolę, ile tu ludzi jest. O kurwa. Dobra, najkrótsza droga do tego typa.
What?
Ja pitole, jak ja mam się do niego dostać, jak tu jest zamknięte przejście? No nie przejdę, nie ma chuja.
We got a killer in here.
Cicho siedź, dzbanie, bo mnie... Najgorzej chyba umrzeć, jak się sika. Kurwa, ile tu łazi. Muszą być precyzyjne strzały. Nie ma tutaj miejsca na pomyłkę. Bo zaraz się rozpęta, rozpierdziel. Amunicja.
I am way too good for this shit.
How about some fucking peace and quiet, huh? Uh, no!
Kurna, myślałem, że on przeżył ten strzał. To tu w ogóle szyba jest, lol. Dobra. Jakoś to idzie. Jak mówię, nie ma tutaj miejsca na pomyłkę.
Shit. Shit! He's picking us off!
One more kill for him.
He's moitering. I'll get the boys down here! Never should have come here! He's picking us off! Come on! He's out of ammo!
Dobra, mamy to. Przeszedłem jakoś tutaj. Jak już mam to, to już mi się nic nie stanie.
Do whatever you're gonna do. Just don't leave me to Olivia.
Shit.
No i oddajemy to oczywiście, tak jak mówiłem, Burkowi, czyli Irlandczykom.
Need some help holding down Frisco Fields. You got some boys you can spare?
You can count on me, lad, and I'm hoping I can count on you to return the favor with the next part of the city.
Eventually, I got a witness to come forward with information that implicated someone other than Sammy Robinson. A woman who lived near Robinson's place saw Sal Marcano and his son Georgie leaving the bar the night of the killings. I tried to bring Sal in for questioning, but all my efforts were blocked by a Judge Holden, who we now know was on the take.
No i dobra. Lokal ogarnięty. Zbierzmy trochę hajsu jeszcze. Bo tu trochę gotówy jeszcze leży. Po tych typach, co ich pościągałem. Apteczki nie potrzebuję. Kurde, nie wiem, jak stąd mam wyjść teraz. Dobra, już wiem. To nasi chodzą, nie? Tak. Dobra, tą gotówę to już olać. Jedyne, co bym sobie stąd wziął, to ta kamizelka, która tu gdzieś chyba była, nie? Ale to już ciul z nią. Dobra, gdzie jest moja fura? Tu stoi, okej. Ale kurde, jaki tu jest interes, nie? Chłop to jest zadowolony na sto procent teraz jest. No i dobra, teraz jedziemy tu pogadać, bo to też już mamy ukończone. I w ten sposób przejmiemy sobie całą tą dzielnicę i będziemy mogli w następnym odcinku robić sobie questa związanego już z fabułą i końcem gry. Tak mi się przynajmniej wydaje. No bo dzielnicy już innych się tutaj nie da przejmować. A to jest głupio ustawione, bo to jest... Tu mi się każe zatrzymać autem, ale miejscówka jest od tej strony, nie?
I'm in Frisco and I...
Podobnie jak ostatnio zróbmy tak.
Coming at you. Hang tight.
I pogadajmy.
You've pulled down everything. You can find Chester Moreau at the grocery store.
How'd you find him?
I had a hunch, so I sat on an apartment in the French Ward that's listed under his youngest kid's name. Fucker's been holed up there. He slipped back into Frisco with some cronies in tow. I think he figures if Olivia doesn't get to him, you will.
You all right?
Fuck no. Those poor people. I've got an old friend from the State Department who's going to help them. But Moreau, Moreau, that asshole Remy Duval, they've got to answer for what they've done. All of it.
They will. You have my word.
Jesus. When I found out what they were doing, you have to stop Moreau.
No i dobra. Przejmujemy dzielnicę, byczku.
Better not lose this.
Here's our business.
Show me what you got. Use it
Kamizeleczka, amunicja, cyk.
in good health.
Nie, kurwa, odjechał. A, w sumie mam dziesięć kafli, to dużo nie...
I'm in Frisco Fields and these wheels.
Właśnie mi rozwalił samochód.
On it, lad. Just getting her warmed up.
Tylko się kurwa nie zderzcie, nie?
One car is promised.
Appreciate it.
Dziękuję za, pod-, za autko. Czy ja tam już nie byłem w tamtym miejscu? Oczywiście, że byłem, bo na tym polega przejmowanie interesów, nie? Za każdym razem jest to samo. Najpierw czyścimy jakieś miejscówki i w największej później się okazuje, że tam jest boss. Ale na szczęście jest już to ostatnie czyszczenie miejscówy. Bo została już tylko fabułka do dokończenia. O kurwa. Uhuhu. Łopanie. Mam ochotę wjechać tam po prostu na pełnej. I zrobimy to.
Kill a couple of these little colored girls
Czyli ja sobie wezmę, wezmę, wezmę tych oto ziomeczków.
I'm in Frisco with eyes on targets.
I cyk.
You got it. We'll be around shortly.
for her making friends in a new neighborhood.
Bawcie się, panowie. Kurde, zamknięte tu są drzwi.
Get clear! Heard Mister Moreau's offering five hundred dollars. Huh?
They don't stand a goddamn chance!
Hm. To jest zarąbiste. Moi tu wjechali na pełne jelo.
He's fucking dropping us!
<laughs> Chłop idzie z pompą i se po prostu strzela, ty. Zarąbista sprawa. Ja nie muszę nic robić. Czemu ja wcześniej tego nie robiłem? Chłop dwa heady dostał, nie? A jeden typ mi został? A jeden typ mi został, ty. No dobra. No ale poradzimy sobie zresztą sami, nie?
That boy is mine. Follow me. Now you're done.
O kurwa.
He's cut. Get him the fuck!
Those boys were nothing. Try me on for size, big boy.
Czy przypadkiem nie został jeden typ?
He got me pinned! Keep at it! We got it! Got nowhere to go!
No więc właśnie. I w ten sposób mamy pięknie przejęty kolejny interes.
You do whatever you want. I'll do whatever you want. Just don't kill me!
But what I want is for you to die.
I tak jak przy poprzednim oddajemy to oczywiście Berkowi. Tam Burkowi. Hał, hał.
Took down Bel Air and Frisco Fields. Just so we're clear, we'll not be using this place to fucking sell people. Find another way to make money from it.
All right, but if I'm securing the entire district for you, I expect you to follow through with me keeping it.
Ale on truje dupę o tom. O, zabezpieczyłem. Oddam to Kassandrze w pizdu. <laughs> Ja no, oddam mu, no. Każdy ma po tyle samo dzielnic, no każdy ma trzy. Tylko problem jest taki, że niektórzy mają większe, niektórzy mają mniejsze.
And after Lincoln Clay killed the last, uh, capo, that's when he turned his sights on Sal Marcano.
Cassandra ma chyba największe.
Listen, it's like I said before. It's the same op who ran over in Vietnam. You want to bring down the dipshit in charge? You target their men and infrastructure. Eliminate their ability to fight back. And before they know it, they're standing there all alone, ass hanging out in the wind.
No i gitara. Dobra, jak ja stąd mam wyjść? A chuj, wyjdę oknem. Albo i nie wyjdę oknem. Nie mam zamiaru zmieniać ubrania mu, bo zajebiście w tej kurtce wygląda chłop, nie? Sam bym taką nosił. No dobra. Donovan wie coś o Remim Duvalu. Mm, jak się błyszczy to autko. O kurwa, jak daleko. Ty, ale w ogóle hajsu nie mam do odebrania od nich, nie? No to jest do oddania Berkowi. Jak tutaj dojedziemy, to się pewnie skończy quest. Jak dolecimy do tamtego typa. Więc tak czy siak muszę tam jechać, żeby zakończyć questa. A jest to dość długa podróż, bo dwa i pół tysiąca metrów. Więc trochę to jest, a w linii, ale to w linii prostej, nie? A my jeszcze musimy drogą jechać. A mamy szybkie autko, więc obstałem, że tak w maks dwie minutki tam dojedziemy. Który przechodzień wpadnie pod samochód? Przechodzień nie wpadł pod samochód, auto wpadło pod auto. O, jeszcze tutaj jakimś wiaduktem będziemy lecieli, ty. Chłopie. A i chyba pierwszy raz tą drogą jadę, ale ładny widok tu jest w sumie stąd. No fajnie to wygląda. Cyk, omijamy driftem biedę. O kurde, teraz tym mostem, nie? Tam leciliśmy tym wiaduktem. O, nad wodą. O, wow, ale ładnie to wygląda. Taka droga nad wodą. Fajnie, fajnie. I teraz lecimy tutaj mostem jakimś. Dobra, jesteśmy na dzielnicy Cassandry pierwszej. Kuźwa, naprawdę, typie. Cyk. Szybcy i wściekli na dwóch kołach. Autka nie biorę, nie chce mi się robić tego questa pobocznego. W sumie jak żadnego, jak każdego innego. Siema. Dobra, jeszcze jedna rzecz na szybkości to i to.
I'm running low. Got
Bo może się okazać, że nie będę miał zaraz okazji tego zrobić.
You need?
What are we handling today?
Keep this safe.
Going straight.
Show me what you got. Use it.
Yy, ammo. Kamizelka. I tutaj wyposażenie do broni krótkiej. Mamy dziesięć kafli, więc powinniśmy móc to wzmocnić. Tego nie. A to też nie. Czemu to jest zablokowane? A, osiemnaście. Jedynki nie było widać, dobra. Pogadajmy.
Sounds like your assessment of Remy Duval was spot on.
Serio?
Listen to this.
Look at what he's doing to us. To our neighborhood, our homes. I, for one, refuse to sit by and watch as some rubber-lipped nigger runs roughshod over everything we hold dear.
And what is it you hope to accomplish?
I will strangle that motherfucker! That's what I'll accomplish! I apologize. Shouldn't use that kind of language.
He is egging you on, Remy. You are much too important to be caught up in all of this. Is the situation unfortunate? Of course it is. But nothing he is doing changes anything. Let Sal's men handle it.
Sal's men. Olivia, the people of this neighborhood expect me to protect them, not some greased-up wop assholes. No, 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 I need to respond to this. I need to send a message to those niggers and the guineas that here in Frisco Fields, we take care of our own.
This is a mistake, Remy. You could jeopardize everything we have been working toward.
Our very way of life is at stake, and you think I give a goddamn about some casino? Sometimes I think you've forgotten your station in life, Olivia.
A minute or so later, Olivia called Sal, told him Remy's Southern Union pals were out looking for you. If you head back up there, I'm sure it won't be long before you run into some of them, get them to tell you which hole Remy's hiding in.
Yeah, once I'm done with that prick, Olivia's next. Getting to someone like her ain't gonna be easy. Between Marcano's men and all those rich white assholes she runs around with, they'll spot me coming a mile away. I need you to look at our options. Come up with a plan.
Okay, I'm gonna look at our options and come up with a plan.
What's wrong with you, man?
Personal hygiene is very important.
<laughs> Co za chłop.
Dobra. Eee, no jest to dość daleko, bo musimy wrócić teraz tutaj, więc yy, no co, skończymy odcinek i zaczniemy go sobie już tam. Dzięki za oglądanie, zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, miłego popołudnia, cześć.